Siemandero wszystkim, z tej strony Hades. Gramy razem wspólnie dzisiaj w Minecrafta na serwerze mysg.pl. Jest to serwer, no, głównie polegający na grze w Igrzyska Śmierci. Tak więc zaraz zaczniemy, tylko pójdziemy na jakąś arenę. Od razu mówię, że nie grałem za dużo w Igrzyska Śmierci, dlatego mogę trochę lamić i mogę nie znać map, ale myślę, że wspólnie będziemy się razem fajnie bawić. No jak widać, to już to się ładuje. I dzień dobry, jestem tym dużym ludzikiem. Ładny, podoba się ten skin. A już? O kurczę, ale zlamiłem. A może coś wezmę? Może coś wezmę jednak. O, trzeba wiać. Mamy mieczyk złoty, to jest dobrze. Teksturki, na które gram, też będą w opisie. To więc nie trzeba będzie się tam, komu się spodoba, to może sobie pobrać. A my uciekamy sobie, bo trzeba czegoś poszukać sensownego. Ile tu wody, nikt za mną nie biegnie. Okej. Graczy 10, to więc nie jest 9. Co wcześniej to powiedziałem. Aha, okej. Znikły mi teksturki. Gór, no ale dobra, nieważne. Tak już będziemy biec, to powiem, że to będzie mój pierwszy filmik na YouTube, czyli pierwszy filmik na kanale samodzielnie. Nagrywałem ostatnio, znaczy nagrywałem kiedyś tam z kolegami, ale nam to nie za bardzo wyszło. I dlatego postanowiłem teraz sam zacząć coś nagrywać. Ała. A dobra, przystaniemy chwilę w miejscu, bo będę musiał coś ubrać na siebie. A i mieczyk, a i nie tak. Nie znam tej mapy w ogóle. Nie wiem, gdzie tu czegokolwiek szukać. Jeszcze czemu tu jest ciemno, tam jest jasno, nie ogarniam tego. Może tu coś będzie, bo tak dziwnie drzewa poukładane. Czy coś tu będzie? Raczej wątpię. Dobra. Zostało nas 7 graczy. No więc trzeba coś poszukać. Co tu jest? A nie, to był jakiś błąd teksturki. W ogóle jakoś te... Źle mi się wczytują te góry i w ogóle nie wiem, czemu muszę coś poprawić. Tak, właśnie teraz zobaczę. O, mam jednego gracza w złotym. Czy będzie... Uciekamy od niego? A co tam? Możemy się pobić.
Oj, coś nam to nie wyszło to bicie. Trzeba spieprzać. Mamy tylko 3 serduszka, jeszcze jest, no jest dla mnie. Zdołałem go zabić, ale no, nie zdołałem go zabić. No ale dobra. To pierwszy raz na tym, to i tak dobrze. Czekaj, tu jest arena 9, gdzieś tu jest jakieś inne areny. A to jakieś nowe są. Czekajcie, może poskażę tutaj. Coś może coś znajdę. Gdzie my jesteśmy? O, na parkurze. A można się iść pobłaźnić, czemu nie? Co ja nie pójdę się pobłaźnić. Dobra. Od czego tu się zaczyna? Te... Co to jest? Parkour. Okej. Jak tu wejść? A nie ogarniam tego, dobra, idziemy na coś innego. To jest tak, wkrótce dostępne. Blitz to jest Survival Game. TNT jakiś, Quake, Kanabury, Gun Game. A idziemy tutaj, gdzie byliśmy. Co tu pisze? Mapy stworzone przez Lords Minecraft. Ale mało osób gra strasznie. A dobra, idziemy tutaj. Dobra, gramy już drugą z kolei. Nie wiem, będziemy grać tak sobie po 3, po 4. W zależności od tego, jak nam będzie szło. Już 20 ludzi jest na serwerze, znaczy na tej akurat mapie. To jest dobrze. Czy coś mi się uda zgarnąć, czy kogoś zabijemy, bo ostatnio nam trochę nie wyszło. Dobra, jeszcze przejść. 5, 4, 3, 2, 1 i 0. I ruszymy. Oho. A coś zebraliśmy jednak, nie jest tak źle. A trzeba teraz spieprzać ile wlezie, bo zaraz to nie będzie tak miło. Założę sobie. I dobra, mamy teraz żanik Mikołajka. Coś mam. Miałem jedzenie, to jest dobrze. Żeby sobie Tutaj tam się zabijają, widzę, że są się tutaj. Dobra. Myślałem, że tam jest... Nie ogarniam się tych teksturek do końca. To myślałem, że to był... Tamten to był złoty, to jest złoty miecz, tamten jest... Drewniany. Dlatego z tamtym przegrałem. Wszystko możliwe. O, jak mamy skrzynkę. No dobrze, że się popatrzyłem w ogóle. No i bardzo dobrze, mamy mieczyk i kolejny ten. To jest dobry znak. Nie trzeba będzie szukać jedzenia. Ale czy byśmy tu mogli znaleźć? Jeszcze zostało 16 graczy, 4 zabitych, jednego chyba przeze mnie. Co jeszcze miałem mówić? Aha, że czasem będę grał też... O, ktoś tu jest. Może go zajdę jakoś. Może go zabijemy. I bajeczka, mamy nawet diamenty. No, lepiej ułożyć się nie mogło. Dwóch graczy, ale nie pozostało trzech graczy. A, zginęło, zostało dwóch. Czyli zostałem ja z jakimś typkiem. Okej. Ciekawe, czy się znajdziemy. Ja nie wiem, gdzie jest resp. No dobra, już mam resp. Ciekawe, czy on tu przyjdzie. Ciekawe, czy on tu przyjdzie. Jak go nie ma, to sobie założę buty. Co on tu jeszcze miał? Lapcie jakieś. Jakieś kapecie. Miecze złocik, to ja mam złotego miecza. Tak, to chyba nic nie miał. Nie mamy złotego jabłka, co to jest... Przeszukam, czy czasami niczego nie zostawili, bo tutaj wszystko możliwe. Rzuciłem mieczyk. Gdzie ten koleś jest? To będzie po prostu śmieszne, bo on chyba tu nie jest. Oj, nie wierzę. Nie wierzę, przegrałem. Oj, byłem chyba za bardzo pewny siebie. <laughs> Bo miałem lepszą zbrojkę, ale tak nie pokonał. Oj, oj, trochę zlamiliśmy. No ale to nic, to się zdarza najlepszym. <laughs> Dobra, co tu jest? To ładny w ogóle ten respawn tego wszystkiego. Się napracowali, widać. Dobra. Gonimy jeszcze na jakąś arenę. Może jakąś arenkę taką, nie wiem. Może być nawet 25. Co jeszcze mówić, że nie będę czasami nagrywał z kimś te z Igrzyska Śmierci, żeby było tak bardziej ciekawiej, żeby było, żeby coś się działo. I będę też nagrywał ze serwera hardcore. Będę grał sam i zobaczymy, jak mi to tam będzie wychodziło.
Dlaczego akurat nagrywam? Z powodu mam bardzo dużo czasu i poświęcę chyba to na to, bo na nic mi chyba więcej mi się nie chce. No dobra, sekunda jeszcze i zaczynamy. Dobra, przemyślamy się tutaj. Robimy nic nie spękło nam i nic chyba z tego nie będzie. Będzie, że mamy przechlapane. Tak lekko powiedziane. Musimy gonić po tamtą skrzynkę, może mam nadzieję, że w tamtej skrzynce coś będzie. No i tak mam taką nadzieję, czy będzie, to już inna sprawa. Czy tu jest skrzynka, tu jest skrzynka. Albo tu już ktoś jest. O to chodzi, tu już coś jest. Właśnie. Ale bardzo ładna. Może ją odpuszczę. Dobra, ci nie będę wyglądał inaczej. A jednak. Nie mam w ogóle nic, tutaj już chyba <laughs> nie miałem za bardzo szans. No dobra, dzięki wszystkim za oglądanie mnie. I to był mój pierwszy filmik wrzucony na tym kanale. O, też może za parkoura skoczę. Już tak na końcówce. Ojej, oj. Tylko czy ja skoczę. Ojej, oj, <laughs> dałem CTRL jak w CS-ie. No po prostu. <laughs> Boże, nauk. I dzięki wam, że byliście ze mną przez te kilka minut. Taki filmik bardziej informacyjny, co będę robił, co będę nagrywał, to już chyba wiecie. Trochę nagram z Zola, a to będzie tak. Jestem tam takim średnim graczem. <laughs> Jestem w brązie, tak, tak. Wyśmiejcie mnie. To będzie najlepsze. <laughs> Nie no dobra, dzięki wszystkim. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. Yo!